Witam w kolejnym odcinku. No i co? Jedziemy dalej, zobaczymy, co się stanie w kolejnym odcinku. Znaczy, co się dalej stanie z Pawłem i w ogóle. Paweł niemal z pewnością zawisi. Kto wie, co by się stało ze mną, gdyby mnie nie uwolnił. Czerwony, niebieski, żółty. Co różnica, zaryzykował dla mnie życie. To nieczęsto zdarza się w metrze. Nie mogę go tak po prostu zostawić. Paweł teraz jest naszym przyjacielem. I musimy mu pomóc. Nie damy mu zdechnąć. O, widzę go, dobra. Jest. Siema.
Artyom! Shit! I knew you wouldn't abandon me. I knew it. You're a true comrade. I'm in your debt for life. Now get me out of here and I'll lead you home in no time.
Dobra.
Fuck! Fuck, they're coming for me! Gonna take me to the noose! Good luck, my friend! You're my only hope now!
Dobrze.
Get your ass Fucking commie rat.
Nie wiem, czy zrobię to po cichu. Najwyżej zrobię rzeźnię. Zobaczymy, jak wyjdzie. Sorry, znowu wciągam nosem, no ale... Te katary mi nie dają spokoju coś przez tę zimną pogodę. Mam strasznie słaby organizm, niestety. Kurde, i weź tu teraz przejść przez nich wszystkich, nie? A nie mogę tutaj? Właśnie tu chciałem. Zamknięte. Co to jest? O! Otwarłem sobie dorsy.
No secrets at all. Hey, Adolfich, are you done there?
Huh? The spark's gone? Done my ass. Told you, man, you shouldn't have
Nie wiem, czy dobrze idę, mam nadzieję, że idę dobrze.
He was useful, even if he wasn't.
Yeah, when we beat the shit out of Hansa, we'll have the techies, the whores, and whatever else you want 24/7 and all for free.
Kurde, włączyli światło.
But in the meantime, you could go to the bridge and check out what's smoking there.
You could do that yourself just as well.
That incompetent. Lights out again. If you want something done, you gotta do it yourself.
Przestań szczekać, ja pierdolę.
Ogłuszać mogę, nie? Czemu nie mogę tu przejść? Co jest? Kurwa, gościu, wypierdalaj.
What the fuck?
Po co ja to otwierałem?
Huh? Who's that? Don't shoot, man. Take anything, but please, don't kill me. Don't kill me, please.
Ja chcę go!
Picking on one of their own. Bastards. God, do I hate this life.
Nie wiem, tutaj?
People are worse than beasts.
O, coś się zmieniło. Nie zabiłem nikogo. To chyba dobrze, co? Jestem teraz dobry?
Did you hear that? We're still on alert. You could at least have your gun at the ready.
I've got my gun while you left yours at the whorehouse.
Co oni tu marychę robią?
<laughs>
Yeah, that gun of yours is going to be so much fucking help when the Reds come for your ass. Shit, the light's out again. What the hell is up with it today? Can you take a look at it there while I try to see is here?
Nie wiem, czy ja dobrze idę, czy źle. Zamknięte. O kurwa.
Everything's A-okay here.
Ja pierdolę, jak jestem cichy. Jak nigdy. Znowu coś się stało? Znowu coś zrobiłem chyba dobrze. Ja pierdolę, tu jest ich jeszcze więcej. No tu już chyba muszę się napierdalać. Czy nie muszę?
So, are you going to watch? They say he's going to hang.
I've seen enough executions. Though I should take my son this evening. He keeps misbehaving in school. So I'll show him what awaits the whole experience.
And what if they spare this rat and send him to dig tunnels?
In your dreams, the noose is already waiting.
What good is watching a guy hang anyway, huh? Jiggling with piss flowing down his legs. What happens is
Możesz kurwa.
It's good for morale, and it tightens discipline. Fuck that. Let's play cards. A bullet a hand.
O ja pierdolę. Ja pierdolę, jak jestem cichy.
What is this brat?
Hey, Alex, check that fuse box.
Nie.
The lights are out again.
Huh? Yeah. Oh, shit. Sleep deprivation is its tricks.
Gdzie ja mam kurwa iść?
I heard they were going to give a clip for every commie killed.
Tam.
Swell.
O kurwa. O kurwa, tu jest typ. Kurwa, tu też jest typ.
Yeah, I think you do it. But I really did join the army at the right time. I go fight my stomach.
Jakiś klucz.
Давай, проклять заклеймённый
Ja pierdolę, przeszłem to po cichu. Jaki ze mnie cichy gnój. Nie wierzę, sorry, że się tak mało odzywałem. Nie wierzę, że to się udało. Ja pierdolę, jaki jestem zajebisty. Ja! Gdzie mój medal?
This court has sentenced you to death by hanging.
Ja pierdolę, sorry, że tak byłem.
Fuck you, Fritz!
Zostawcie go!
Death to the Nazis! Our day will come. Remember.
Ale byłem cichy. Dobra. Uff. Skąd wiecie, że alarm? Przecież przeszedłem po cichu.
Let's move! It's gonna be another Stalingrad around here.
Dobra, wyciągamy broń i idziemy. Dawaj, Paweł, dawaj. <gasps> Fuck me! Dzięki. Uff. Ledwo. Przez mrok. Ocaliłem Pawła od stryczka, a on w zamian zabierze mnie jak najbliżej Polis. Wtedy skontaktuję się z zakonem i zamelduję o wszystkim, co się dotąd wydarzyło. Droga na legendarną stację Teatralnaja wiedzie przez katakumby. Nigdy wcześniej tu nie byłem i bez mojego nowego przyjaciela na pewno bym się zgubił. Mam nadzieję, że zna drogę. Uuu.
<laughs> That's the way to do it, bro! Just like the Three Musketeers, huh? If there were two of them. <coughs> You ever read the book? Really confusing, but I fucking loved it. Always wanted to be Athos. You can be D'Artagnan, huh?
Okej.
All right, we're short on time. We go to theater from here, then you off to Polis. I head back home to the Red Line, okay?
Okej.
I don't like how they gave up the chase and locked the gate behind us. Not a good sign.
Oho. Ładna, ładna fizyka flagi.
Shit!
O kurwa, kretoszczury, co? O fuck. O fuck.
Dead meat! Ё-моё! The hell? Oh, I just have to see about that. To hell with it! There is no retreat, Spartan! Moscow is right behind us! Forward!
Idę, idę, idę. Spokojnie.
Stop! Блять. That's why the Nazis cut the lights. These things hate.
O Boże, co to kurwa jest?
Okay, Spartan, a short lesson. Bullets won't cut it here. But since they are afraid of light, let's take the light to them, okay?
A. Kurwa, tylko nie pająki, no ja pierdolstein.
Znaczy, powiem tak. W pierwszej części bulletsy też działały na te pająki, ale nie aż tak bardzo.
A cave in? Ah, looks like they blew the tunnel up. No, maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait.
O, tu jest jakaś krata.
I feel a draft. There's got to be a way through somewhere.
O!
Artyom, help me with this.
Wypad. Dobra.
Come on, Artyom!
Już, już, już. Bo się bałem, że te pająki. Dawaj. Naciskam, naciskam. Uff. Też tak zrobię.
Shit! Cobwebs all around. Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this. There must be big... Turn the flashlight on and don't even think. Shit! They're close! Wait, Artyom, don't rush. Careful here.
Wiem, palimy pajęczynki. Spokojnie. Tylko świat.
Looks clear to me.
Ja pierdolę.
Let's go.
Nie, tylko nie. Wypierdalać.
A shaft!
Jebane pająki.
That's high. Definitely no climbing up this one.
No weź, włącz tą dźwignię pieprzoną.
Okay. Let's hope the elevator works all right.
Gościu. Coś znalazłem.
Yes. Generator online. Clear?
Coś tu było.
You see it? Let's take this baby for a ride, huh?
Jakaś słaba broń. Już idę.
Come on, Artyom!
Już idę.
So, are we going?
Nie wiem, mam na razie więcej chyba zrobiłem dobrych rzeczy niż złych. Mam nadzieję, ale podobno to jest tak, że zabijesz chociaż jednego i już jest koniec, nie?
Why did it stop?
I nie będziesz dobrego zakończenia. Co to kurwa było?
Breakers out or what? Shit.
Fuck.
Come on!
Dalej, dalej, do góry, no dawaj windo, nie bądź taka. Nie bądź taka przestarzała.
Блять! They heard us.
Damy radę, damy radę.
Ё-моё, we're right in their fucking nest.
O żeż kurwa.
Shit.
O żeż kurwa!
It's a lot of them.
Wypierdalać. Aaaa!
The wall! Artyom! Light it up, now! Better with light! The elevator won't carry that weight!
Eat this, bitch!
Uff.
See its belly? That's the only vulnerable spot. Their top armor's just too tough.
Wiem, wiem.
Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand?
Wiem, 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 spokojnie.
The bastards hate the light more than anything.
Nie musisz mi aż gadać tego 500 razy, tego samego.
Come on, follow me.
Światło jest najważniejsze, wiem. A, żeż kurwa!
Artyom! Light! Right, блядь! There you have it, bitch! Phew. Thanks, Chuvak. One for all, huh?
Ale widzę, to też było ważne, że się lepiej je zabić światłem niż nabojami. Uuu, hello!
Here!
Szkoda, że nie mam żadnego shota, by się przydał, żebym kupił jakiś.
The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now.
Czekaj. Czekaj, czekaj, Paweł, bo coś tu jest. Wiesz? O kurwa. Jajeczka. Ja pierdolę, nie za dużo tych jajeczek tutaj.
Ooh. That's high.
Ale można przeskoczyć na luzie.
It's all right, Artyom, jump!
Już.
Let's move.
Tu będzie gorzej.
Ah, them again. Hold them off, Artyom. I'll try to get us over.
Okej.
Great, this will do. Artyom, Artyom, come help me pull this out.
Dobra. Pierdolone pająki. Ciągnij druta! Ciągnij druta! Dobra, to nie jest drut, to bardziej rurka. Ale musi być czasem śmiesznie. Dobra. No na pewno. Co to, skoki o tyczce? Co jak mi się o dupę zahaczy? Dawaj mi.
Do like I do. Into the car.
Uuu. Ja, wypadł. A, la, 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 la.
Shoot it while it's belly up!
Walić shoot it.
Shit! To the
Dobra, poszło. Dawaj, Paweł, dawaj.
Here, I'll give you a lift.
Dobra. Dzięki.
Shit!
Oż kurwa.
Artyom, a hand!
Dawaj, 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 dawaj. Oż ty kurwa brzydalu!
Faster, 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 move it!
No nie mogę, pajęczyny!
Here!
Co teraz?
Ready? Let's go!
Tarzan!
You alright, Artyom? Come on! Let's go!
Idziemy, idziemy, idziemy.
Light, there! Let's go! How do you like this, huh? How do you like this, bitches?
Bieches!
Okay, we're safe here.
Mam nadzieję. Nie wygląda to za bezpiecznie.
Wait a minute, Artyom, it's bad without the light. Let me make a torch or something.
No w końcu.
All right.
Pochodnie, nice.
Light up!
No to rób tą pochodnię.
All right, let's go.
Kurde, znowu mrocznie. Nie podoba mi się to, no. Wypierdalaj.
Artyom, keep close to me.
Jestem bardzo blisko, bliżej się nie da. Zaraz z tych dziurek będą wychodzić na pewno.
You like it? Huh? You like it, bitch? Beat it. Ugly face.
Uuuu! Wypadł. Aż ty kurwa, wypadł! Ja pierdolę. Tutaj?
Shit, looks like there's an electric lock. Okay, the wires go...
No ta, wiem.
Over there. Hey, look, D'Artagnan. You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere. Used to power the gate, but the battery is surely dead now.
Dobra, dzięki, super jesteś.
When you find it, attach your charger to it. Then we'll try to open the door, okay?
Ożeż kurwa. Ożeż kurwa. Ożeż kurwa.
Wypierdalaj. Oż kurwa, wydostał się. Giń. Pierdol się. To jest jakiś inny. Giń. Światło pali. Światło parzy. Tu mnie nie dorwiecie. To jest mój zapis. Powiedz, że jakiś mały. Kurwa, jakiś duży. Dobra. Nie, nie! Proszę nie. Odpalaj to. Szybko! Artiem, szybko! Uuu!
Oh, that was cool. Genius. Good thinking.
Dzięki.
Ready? Okay, first up.
No, wygląda clear. No już jestem cały zasrany.
Follow me.
O! Ścieżka przez światło. Niemal dotarliśmy do stacji Teatralna. Wejście do metra powinno być blisko, chociaż jesteśmy tuż, tuż. Musimy tam dotrzeć przez powierzchnię, a na powierzchni każdy krok może być naszym ostatnim. Tylko nie to.
Chuvak, we're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
O.
Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to Theater Station is cross the surface. And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark.
Okej.
Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know. And when there are rangers? Shit! Short on filters. We'll have to make do. Now come on, take what you need.
Kurde, ale jest pęknięta.
We're all brothers in the metro.
Fucking hell.
Hey, priyatel, I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh? You know, I've heard of things roaming around that even bullets can stop. You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming.
O!
Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay?
O kurde. Ale znalazłem kryjówkę. O fuck. Ale rezi.
Whoa, that's impressive.
O fuck.
I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. The building where it crashed, that's the entrance to the theater. The ice is thawing up here. It's almost like spring, huh, Artyomich? Maybe we'll live to see the summer.
No możliwe. Chociaż nie jestem pewny.
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never cross the square out in the open.
Okej.
Okay, we could walk down the wing here. Okay, so much for the sun. Those clouds moved in fast.
Powolutku, powolutku. Powolutku.
Ё-моё! Rain! Rain!
O Boże.
Artyom, when was the last time you saw rain? Ah, shit!
O Boże, głośno.
Aye, бля, radioactive. She almost feel it burning through my glove.
Gościu, ledwo cię słyszę przez ten deszcz.
There's the crossing. Let's head there.
Ale podładuję sobie latarkę. Tu jest przejście, mówisz?
Ёб твою мать, we won't survive exposed like this. Have to reach the station, now! Check for filters, Artyom. You want to swap your mask, do it fast. This poor bastard won't be needing his. Ёб твою мать.
<gasps>
Yeah. Think I'm gonna be sick. Tread carefully.
Miał lepszą maskę, nice. Nie miał pękniętej.
They say these tunnels shelter more than just mutants.
Super.
A good communist doesn't believe in souls, Artyom. But this fucking place of death makes me, wonder.
What the fuck? A może ja widziałem tu cienia teraz, jak dzwonił do swoich rodziców.
Let's go out to the light.
Tylko że ja to przegapiłem. Będziecie musieli sami zobaczyć. Tu jest zawalone.
Check that service room.
Halo? Jest tu ktoś? Jest tylko szocik. Shotgun mi się przyda. O Jezu, to ta dubeltówka. A! Kurwa! Dawaj go! O! Ty sukinsynie. Dzięki, ziom. Mam shotguna.
You okay, Chuvak? You're all covered with blood. Found a shotgun. Nice. That will come in handy.
No i przyda się, przyda się.
Artyom, stop! Get down now!
Kurwa, demon.
Watchman! Ё-моё, huge pack! The storm must be driving them.
A, bardzo.
Stay calm, Artyom.
Oż kurwa.
If they spot us, they'll be ripped to shreds.
Dobra, spokojnie.
I smell trouble. Shit!
Uff.
That was close. Okay, Artyom, no more tricks like that.
Dobra.
Let's get to the plane before another pack comes through.
Ale to, co będzie dalej, zobaczymy w kolejnym odcinku. Wejdziemy do samolotu, zobaczymy, co tam się dzieje. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się do następnego. Zostawiajcie łapki w górę, subujcie kanał. Do Discorda wbijajcie. Pa, pa!